Ja jestem Pablo, cześć.
Cześć, Pablo, Kinga jestem.
Bardzo mi miło. Mam nadzieję, że masz ochotę spróbować popływać na wake'u.
Pierwszy raz słyszę nazwę wakeboard. No jak jestem w takim miejscu, jakim jestem, to pewnie coś, jakieś znowu deski pewnie.
Włóż nogę, patrz, włóż nogę sobie. Obie nogi sobie włóż.
Podest.
Leżymy, tak, tyłek blisko deski, hop. Uwaga, zaczynam ciągnąć głową, ciągnę, ciągnę!
No jeszcze nie czuję!
Dobra, prostuj ręce, nisko do biodra, tylna noga ugięta. Pięknie, o. To co, wszystko jasne?
No brawo miałeś.
Jakieś pytania?
Żadnych chyba.
No to jak nie ma pytań, to wbijamy się w piankę i widzimy się na łódce, tak? Good job.
Tak, widzimy się. Good job.
Dawaj.
Od razu czułam to flow. Czułam, że się dogadamy. Cześć, Pablo! Już idę do ciebie.
O! Wbijaj na łódkę.
Bardzo sympatyczny, rzeczowy, konkretny i bardzo dobrze mi się z nim rozmawiało. I to są też cechy, które powinny <laughs> określać prawdziwego mężczyznę. Dobra, zakładam kask.
No jest gitara. Mam jeszcze kapok. Nie wiem, czy to przejdzie przez głowę.
Przejdzie, przejdzie. W końcu nikt tu gruby nie jest.
Dobra, super.
A jest! Mamy to! Przechylaj się, bo lecimy na dno!
W stronę słońca, śpiewamy. W stronę słońca.
Na słońce! W stronę słońca! Aż do opa, opa, opa!
O, ale fale teraz patrz, co się dzieje.
O. No hej, bo wypadniemy!
No uwaga, Kinga, rzucam linkę.
Dobra?
Łap twardo. Hop.
Mam?
O, i już, śmiało.
No ale jak ja nogi założę na to?
No, to co robiliśmy na brzegu, tak, spróbuję się na plecach położyć. No dobrze, Kinga, dobrze, trzymaj.
I co, kładę się? Już naciągnij to!
Tak jest.
Naciągnij! Najwięcej problemu sprawiło mi to, że musiałam nogi przyciągnąć do brzucha. Tylko że one mi uciekają od razu.
I od razu jak...
Wiecie, mój dzban <laughs> trochę swoje waży i objętość też zajmuje.
Trzymaj tą pozycję. Deska do góry.
Szybko! No, ja nie zrobię tego jak, nie wiem, Pablo, tak? On mówi szybko to tak, tu tak, tak, tu tak, tak.
Tak jest, pokaż deskę, pokaż deskę. Która noga z przodu będzie?
Lewa!
Dobra. O, o, o. No super.
Ciągniesz?
Trzymaj to, trzymaj to. Oj, uwaga, zaraz zaczniemy przyspieszać.
Dobrze?
Trzymaj deskę. Będziemy tutaj ją trzymać przed sobą i powoli ciągnę głową, wstaję. Gotowa?
Dobrze? Próbuję, staram się, wykonuję wszystkie polecenia według mnie prawidłowo. No i dlaczego mi to nie wychodzi?
Okej.
Jak to? No po prostu nie wychodzi i nie wyszło.